Cześć wszystkim! Dziś na mojej działce stanął kompostownik, w którym będę miała dżdżownice kalifornijskie. Nie jest to dla mnie całkowita nowość, ponieważ do tej pory dżdżownice kalifornijskie miałam w małym pojemniku. One były wynoszone na jesień, a na, znaczy na wiosnę, a na jesień chowane były z kolei do, do domu. Ze względu na to, że ten pojemniczek jest malutki, zresztą już go nieraz widzieliście na różnych nagraniach, a w tym momencie niejako przeprowadzimy taki mały eksperyment i zobaczymy, jak będzie się to sprawdzać w świeżo założonej pryzmie, bo ja wiem, że jeżeli jest to założone na wiosnę, już to zaczyna fajnie funkcjonować, funkcjonować, nagrzewać się, to to idzie. Nie wiem, czy te dżdżownice przetrwają w tej chwili zimę, więc nie wszystkich dżdżownic tutaj, nie wszystkie dżdżownice tutaj dam. Zobaczymy jeszcze, to nie jest istotne. Zaraz pokażę Wam, jak ten kompostownik wygląda. Przede wszystkim tutaj ta część, ten daszek, ładnie się tutaj nam otwiera. No i tutaj, jak możecie zobaczyć na samym dole, jest coś na, na zasadzie sita, ale ma to na celu mm, tworzenie takich przegródek, bo jak wiecie, dżdżownice kompostowe to są dżdżownice, które nie żyją w głębokich partiach gleby, a jedynie na około dwadzieścia centymetrów głębokości. W związku z tym co dwadzieścia centymetrów będę tutaj stopniowo dosypywać materii. I jeżeli tutaj te dwadzieścia centymetrów na dole się przerobi, ja nasypię tutaj tą świeżą materię na górę. Dżdżownice z czasem będą się przemieszczać z samego dołu na tą część tutaj. I po przerobieniu tej drugiej warstwy znowu sobie wysuniemy tą część. Już zaraz pokażemy, jak to ładnie się wysuwa. Mhm. I tutaj o kolejne dwadzieścia centymetrów jest teraz podniesione. Będzie to, zakładam, już na pryzmie, która jest przerobiona. A żeby się te pryzmy między sobą nie mieszały, te przerobione z tą świeżą, no to właśnie potrzebna jest ta przekładka, ale jej zadanie jest najważniejsze jest takie, że jeżeli dojdę już do samej góry, zostanie ostatnie dwadzieścia centymetrów już przerobione, to fajnie by było, jakby coś zatrzymywało te dżdżownice. W związku z tym właśnie jest ta przekładka, ponieważ ona będzie trzymać tylko ostatnie te warstwy na samej górze, te ostatnie dwadzieścia centymetrów, a dół będę mogła sobie swobodnie wybrać, ponieważ ta część nam się ładnie wysuwa.
Mhm. I zobaczcie, dzięki temu ja będę sobie mogła swobodnie wysuwać tą część kompostu, która już jest przerobiona, a dżdżownice będą w ostatniej części tutaj sobie już przesiadywać bezpiecznie. Nie trzeba będzie to w żaden sposób kombinować. Najłatwiej jest właśnie, jeżeli one będą na czymś mogły zostać. Także tak to u nas wygląda. Za moment usuniemy sobie tylko tą deseczkę, która tutaj jest i wrzucimy dżdżownicę. Jak możecie zauważyć, sam spód siatki, siatki, sam, sam spód kompostu jest tutaj zabezpieczony siatką, żeby od spodu nie przedostawał się kret. A ich jest tutaj dużo, więc nie ma mu co tutaj ułatwiać dostanie się do mm, takiego kompostownika. Także tak to wygląda. Za moment tutaj sobie wprowadzimy dżdżownicę i pokażę Wam, jak to jest. Zawartość tego mojego pojemnika, w którym wcześniej były dżdżownice, jest tutaj wysypana i dżdżownice gromadzą się głównie przy jedzeniu, ale i też można je zobaczyć właśnie w tych miejscach, gdzie jest, gdzie jest karton. Ja um, dodam sobie jeszcze dosyć sporo materii z przerabiającego się już kompostownika, który jest tutaj obok, bo jak widzicie, po wysypaniu tego małego pojemniczka, to tutaj jest tego wszystkiego śmiesznie mało. Zdecydowanie trzeba to uzupełnić, żeby te dwadzieścia centymetrów było. I co jest też ważne, to to, że ja oprócz tej już przerabiającej się masy z drugiego kompostownika, na samą górę dam, dam siano, przepraszam, słomę, po to, żeby raz izolować tutaj te dżdżownice od chłodu, a dwa, po to, żeby jak najmniej tych sztucznych rzeczy, czyli kartonu było. A z kolei do tej pory go dawałam, ponieważ jest potrzebny do budowania kokonów, natomiast można go zastąpić innymi materiałami zawierającymi celulozę, między innymi właśnie mm, można tutaj użyć jak najbardziej słomy. I tak będę się tego trzymać. Jestem ciekawa, jak Wy to widzicie. Tak jak już powiedziałam, dla mnie to, to jest eksperyment, żeby mieć takie dżdżownice na zewnątrz. Nie wiem, czy to wypali. Zobaczymy. Myślę, że warto spróbować. <clears throat> Jeśli się pozbędę swoich dżdżownic, to trudno, zawsze je można sobie kupić. A jeżeli miałoby to się udać, to będzie taka e, zachęta też nie tylko dla mnie, ale i też dla Was do tego, żeby mieć w swoim ogrodzie dżdżownice kalifornijskie. Jak wiecie, ja jestem zakochana w kompoście, ale jeżeli możemy go jeszcze bardziej urozmaicić o właśnie biohumus, to czemu nie? Podzielcie się ze mną w komentarzach swoimi doświadczeniami, czy macie takie dżdżownice na zewnątrz, jak to u Was wygląda. Chętnie poczytam.
I myślę, że coś razem wspólnie tutaj możemy ciekawego zdziałać. Na dziś to tyle. Pozdrawiam Was. Cześć.